Mamo, zobacz, co znalazłem w pokoju Adasia.
Co to jest?
Coś dziwnego się z nim dzieje, nie zachowuje się jak dawniej.
Co masz na myśli?
Spójrz na te rysunki, poza tym zaraz po szkole zamyka się w swoim pokoju. Do tego teraz kręci się w kółko po swoim pokoju.
Porozmawiam z nim, jak wrócę do domu.
Wróciłaś już do domu?
Jeszcze nie, będę za pół godziny.
Ktoś jest w jego pokoju, słyszę rozmowę. Myślałem, że to ty.
Proszę, sprawdź, co się dzieje, już tam jadę. Dlaczego mnie okłamałeś? W jego pokoju nikogo nie było.
Mamo, przysięgam, że słyszałem, jak z kimś rozmawia, zwracał się do niej po imieniu. Kasandra.
Kasandra? Gdzie jest Adaś?
Jest w swoim pokoju, co się dzieje?
Muszę go jak najszybciej zabrać.
Dokąd? Mamo, on zrobił coś strasznego.
Co zrobił?
Proszę, wróć jak najszybciej do domu. Nie wiem, co mam robić.
Jadę, za chwilę będę.
Siedziałem w pokoju, ciągle słyszałem, jak do kogoś mówi i kręci się wokół siebie. Chciałem sprawdzić, co się dzieje, poszedłem do niego do pokoju i zobaczyłem coś strasznego. On wydłubał swoje oczy.
Miałam nadzieję, że zdążę.
Mamo, o czym ty mówisz?
Adaś, Kasandra go nam odebrała na zawsze. Obiecuję, że uchronię ciebie. Musimy uciekać.
A co z Adasiem?
Zabierzemy go ze sobą, ale to nie będzie bezpieczne.
Kim jest Kasandra?
Kasandra była kobietą niesłusznie oskarżoną o czary przez własną rodzinę, bo zakochała się w swoim przyrodnim bracie. Skazano ją na spalenie, a przed śmiercią przekleła swoich krewnych, przysięgając, że ich dzieci będą cierpieć. Teraz nawiedza naszą rodzinę i wybiera najmłodszych, by odpokutowali za winy przodków.
Czy to znaczy, że jestem kolejny?
Zostaw suba i skomentuj po drugą część.